W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku branża technologiczna była na fali. Inwestycje, rozwój, wysoka zatrudnialność. A dziś? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku mamy mieszane sygnały. Z jednej strony bezrobocie w I T spadło do około dwa przecinek osiem procent w U S A. Z drugiej strony setki tysięcy pracowników zostało zwolnionych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było to ponad dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące w globalnej branży tech. Firmy masowo zmieniają strategię, mniej naboru na juniorów, a liczba ofert na stanowiska entry level spadła o ponad pięćdziesiąt procent. W Indiach największe firmy I T w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku przyjęły tylko około pięć tysięcy nowych pracowników. Dla porównania kiedyś było to kilkadziesiąt tysięcy. Co to znaczy? Rynek pracy w I T nadal istnieje, ale jego charakter zmienił się. Specjalizacja, doświadczenie, niski próg wejścia dla świeżaków. Jeśli jesteś początkującym programistą, musisz być gotowy na większą konkurencję, wyższe wymagania, może mniejszą liczbę ofert. Podsumowując, kryzys w I T nie oznacza całkowitego załamania, ale okres łatwego wejścia, masowego zatrudniania juniorów kończy się. Przyszłość należy do tych, którzy potrafią adaptować się, zdobywać nowe umiejętności i projektować wartość.